Cześć kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was do filmiku o trzech nowych perełkach zapachowych pochodzących od marki Jenny Glow. Marka Jenny Glow jest marką dosyć już długo obecną na rynku, z tego co widziałam, i jest marką też bardzo zachwalaną przez perfumoholików, a więc chciałam wypróbować. Chciałam zobaczyć, o co chodzi tutaj z tym całym zachwytem i muszę Wam powiedzieć, że również jestem bardzo pozytywnie <laughs> nastawiona do zapachów tej marki, także na razie na początek mam trzy. Zobaczymy, jak to dalej pójdzie, także tutaj Wam zaraz je zaprezentuję. Zaczniemy może, dobra, bez przedłużania, bo w sumie <laughs> nie wiem, co Wam więcej powiedzieć, to wszystko wyjdzie w trakcie. Zaczniemy od zapachu, który chciałam sobie przetestować jako pierwszy i zapach ten jest niesamowicie chwalony na forum perfumowym na Facebooku. W sumie, co pamiętam, bardzo był chwalony w ubiegłym roku i ja postanowiłam sobie kupić teraz, ponieważ jakaś taka dziwna sytuacja, że naszło mnie coś na taki zapach, który kojarzyłby mi się ze śródziemnomorskimi klimatami, troszkę świeższy o dziwo, właśnie taki na ciepłe dni, i padło na Jenny Glow Wood and Sage, to znaczy drewno i szałwia. I tutaj, jeżeli chodzi o zapachy Jenny Glow, zapachy Jenny Glow podobno są idealnymi klonami perfum, zapachów marki Jo Malone. I ten tutaj oto gagatek jest klonem zapachu Wood Sage and Sea Salt od Jo Malone, czyli tutaj również nazwa bardzo podobna, bo w Jenny Glow jest Wood and Sage. Także tak, opakowanie, buteleczka prezentuje się następująco, grube szkło, bardzo fajnie to wygląda. No tutaj korek jest plastikowy, atomizer, tutaj <laughs> piękny zapach, atomizer rewelacyjnie psika, także ja jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona. I tutaj taki fajny smaczek jak dla mnie, bo tutaj jest przód tej buteleczki, natomiast z tyłu również możecie zobaczyć, że jest taka, taka sama etykietka, widzimy nazwę, tutaj ta nazwa oczywiście jest zanurzona jakby w płynie, więc jest to całkiem fajny pomysł. Także to jest pierwszy zapach, który wybrałam. I ogólnie, jeżeli też chodzi o trwałość tych zapachów Jenny Glow, nie tylko o, o trwałość tego zapachu, ale o, zapach, o zapachy też inne z tej marki, podobno trwałość jest o wiele lepsza niż w Jo Malone, której zapachy są, no nie ukrywajmy, jak wiecie, bardzo drogie. Ja nie używałam niczego od Jo Malone, także Wam powiedzieć tego nie mogę. Słuchałam wiele filmików na temat właśnie Jenny Glow i właśnie na temat porównań tych zapachów z oryginalnymi zapachami od Jo Malone i powiem Wam, że wszystkie opinie, które słyszałam, wskazywały na stuprocentowe podobieństwo tych zapachów do ich, do ich odpowiedników od Jo Malone i trwałość tych zapachów i projekcja też według tych osób są o wiele większe niż w przypadku oryginału, także jest to coś ciekawego. No i te zapachy to są zdecydowanie ułamek ceny odnośnie tego, co mamy od Jo Malone, a więc uznałam, że z chęcią nakręcę znowu takie wideo, abyście wiedzieli, że znowu można tanio, można tanie i tanio, <laughs> tanio i przepięknie pachnieć za naprawdę grosze, bo tutaj trzydzieści mililitrów tego zapachu i trzydzieści mililitrów kolejnego, ogólnie trzydziestki zaczynają się od dwudziestu siedmiu, dwudziestu ośmiu złotych, coś w tym stylu. Ja swoje zapachy kupiłam na Allegro, tak jak lubię zawsze, bo ja zawsze oczywiście, tak jak Wam mówię, chytrze dobijam do Smarta, także przesyłkę mam za darmo. Także myślę, że opłaca się jak najbardziej. Większe pojemności też nie są drogie, także naprawdę tutaj na przykład na, nawet nie zapłacicie osiemdziesiąt złotych za jedną buteleczkę. Także to jest totalna rewelacja. I co my tutaj mamy w tym zapachu? To było tak gwoli wstępu. Wood and Sage jest to zapach klasyfikowany jako owocowo-drzewny. Aha, i nie znajdziecie niestety tych zapachów na Fragrantice. Żadnych opisów nie ma, a szkoda, bo chciałam sobie poczytać, no ale nic nie ma na ten temat. Te, tą listę składników brałam z Notino, więc ten zapach jest klasyfikowany jako owocowo-drzewny i tutaj mm, mamy w głowie cytrynę. Dziwne, bo ja nie lubię zapachów z cytryną, jak wiecie, ale zaraz Wam tutaj powiem więcej na temat moich odczuć. Serce, brzoskwinia, nuty wodne, baza, drzewo cedrowe i piżmo. I tutaj ym, tak naprawdę to ja jestem dla tej bazy głównie. Ta cytryna faktycznie jest, ale to jest taka naprawdę cytryna, mm, powiedziałabym nawet lekko, no nie powiem orientalna, ale bardzo, bardzo oryginalnie podana. I tutaj całą robotę jak dla mnie robi ta drzewna baza. Brzoskwini w ogóle nie czuję, ona gdzieś tam być może z tą cytryną ładnie się łączy i daje, nadaje taki, nadaje tonu tym drzewnym nutom. Nuty wodne i tutaj chodzi o to, że ten zapach jest słony. Tak, faktycznie bym powiedziała, że to jest taki zapach słony dosyć. Przypomina mi bardzo takie rozgrzane, suche powietrze. Tutaj też sobie zapisałam, co ja czuję. Właśnie suchy, cytrusowo-drzewny, aromatyczny. To przede wszystkim bardzo lubię perfumy, które są aromatyczne. Ciepłe, suche powietrze, lekko cierpki, taką lekką cierpkość nam pozostawia, więc tutaj to nie jest taka cytrynka, wiecie, z typu lemoniada i że nam się, nam ślinianki pracują. Nie, nie, tutaj raczej ja widzę jakieś tam, nie wiem dlaczego, cyprysy, jakieś takie w ogóle gorące włoskie lub greckie powietrze i wiatr właśnie hulający na przykład, nie wiem, w gaju oliwnym. Tak mi się to kojarzy. I ogólnie właśnie wiele osób mówi, że te perfumy kojarzą im się ze Śródziemnomorzem, a więc ja na fali tęsknoty za wakacjami i za takimi klimatami postanowiłam się w ten zapach zaopatrzyć. I powiem Wam, że nie żałuję, uwielbiam tą pierwszą fazę, która na mnie praktycznie od razu zaczyna być drzewna.
Właśnie tak jak mówię, świeżo drzewna, ale to jest właśnie taka świeżość zagraniczna, taka świeżość ciekawa, interesująca. Ogólnie też mam wrażenie, że ten zapach jest podobny troszeczkę do Dolce and Gabbana Light Blue, więc w ogóle totalnie, tak jak mówiłam, nie wiem, co mi się stało, że ja na taki zapach zwróciłam uwagę. Natomiast Dolce and Gabbana Light Blue wydaje mi się nudny w porównaniu z tym zapachem. Ten zapach ma więcej niuansów, jest cieplejszy jak dla mnie, jest ciekawszy, bardziej drzewny, więc jeżeli lubicie Dolce and Gabbana Light Blue, ale chcielibyście, żeby on tak był trochę podkręcony, miał sobie coś takiego ciekawszego, to tutaj myślę jest idealna opcja dla Was. I tak jak mówiłam, jest to podobno jota w jotę, kropka w kropkę, identyko jak Jo Malone Wood Sage and Sea Salt. Wood and Sage od Jenny Glow jest identyczny według osób, które wąchały zapach Jo Malone. No ja tutaj, tak jak mówię, nie mogę się wypowiedzieć, bo Jo Malone nie znam, ale ufam na słowo, bo od kilku osób właśnie na YouTubie to słyszałam. Także bardzo jest to fajny zapach na cieplejsze dni. Jak on projektuje, na chłodniejsze też ogólnie, bo było chłodniej, nosiłam go i bardzo fajnie poprawiał humor. Jak tutaj z trwałością? No na mojej skórze tą taką najlepiej, tą, tą część, którą najlepiej lubię, tą część drzewną, czuję przez około jakoś trzy godziny. Później już czuję tego mniej, także ja bym się tutaj dopsikała chociażby jednym psikiem. Natomiast uważam, że trwałość jest przyzwoita. Cały dzień tak naprawdę czułam od siebie taką no lekką cytrynkę zmieszaną z drewnem. Tej pierwszej fazy już mniej, ale myślę, że jak za tą cenę, no niecałe trzydzieści złotych chyba zapłaciłam za ten zapach, to jest naprawdę serio warto wydać, nawet żeby, tak jak mówię, raz się dopsikać czy dwa. I rewelacyjnie też ten zapach koi zmysły po kąpieli do snu. Ja tutaj Wam powiem, że całkiem sporo zużyłam. Mam ten zapach już chyba dwa tygodnie jakoś i tak jakoś mnie kusi, podchodzę, wącham koreczek codziennie, coś tam sobie psiknę, a więc myślę, że jest to bardzo, bardzo fajna opcja na lato, na wiosnę i dla osób, które tęsknią za Śródziemnomorzem, wakacjami w Grecji. Myślę, że to jest idealna opcja. Moja skóra, tak jak Wam mówiłam, w upały niestety w ogóle ja na niej nie wyczuwam perfum, mam wrażenie, że tylko coś powieje, trochę wiatr letni i ze mnie perfumy ulatują i ja nawet się psikam takimi killerami jak Madonna Truth or Dare na upał i jakoś po jakimś czasie w ogóle tego na sobie nie czuję. Być może ktoś czuje, ja po prostu mam wrażenie, że chyba mi nos totalnie wypaliło, bo ja ostatnio zapachy bardzo mało czuję, mimo że je dużo na siebie psikam, to już po prostu chyba jest zmęczenie materiału. Ale tutaj, tak jak mówię, jeżeli chcecie coś ciekawego, to już abstrahując, jeżeli chcecie coś ciekawego, świeższego, to Tak jak mówię, Jenny Glow Wood and Sage będzie, co, będzie czymś dla Was. Jeżeli tak jak ja też lubicie cięższe wonie, nie lubicie świeżaków, myślę, że ten tutaj świeżak, no bo nie ukrywajmy, to jest jednak y, jako taki świeżak, będzie idealny i to jest jakby punkt wyjściowy do kolejnych zapachów, które Wam pokażę, bo ten zapach zainspirował mnie do kupienia dwóch kolejnych. I tutaj kolejny zapach w wersji trzydziestomililitrowej pokażę Wam, już sobie zostawiłam kartonik Jenny Glow Pomegranate i to jest wersja, znaczy to jest, to jest zapach, który jest klonem Jo Malone Pomegranate, Pomegranate Noir, czyli mroczny granat, czarny granat. No tutaj to jest zwykły granat i tutaj zostawiłam pudełeczko, żeby Wam pokazać, tak jak mówiłam, tutaj tłoczenie widzimy Jenny Glow, nie wiem, czy zobaczycie, o tak troszeczkę, żeby ten pod światło, tutaj jest tłoczenie. Kolor taki całkiem fajny, bordowy, bardzo lubię taki odcień bordo. No i tutaj z tyłu mamy producenta, to jest w ogóle Sterling Perfumes i um, ogólnie Jenny Glow jest zrzeszone pod jedną firmą, y, która produkuje właśnie Jenny Glow, y, zapachy Armaf i zapachy Just Jack. Na zapachu Just Jack też na atomizerze widziałam napis Sterling, więc to są wszystko takie arabskie zapachy, można powiedzieć. Dobra, znaczy arabskie, no producent jest właśnie chyba z Arabii, że tak powiem. Tutaj mamy, że to jest United Kingdom Responsible Person, czyli odpowiedzialna osoba. Dobra, nie będziemy w to wchodzić, bez sensu. Tutaj jak otworzymy, to właśnie fajnie się to komponuje, bo tutaj mamy beż, a tutaj mamy taki, takie bordo, także ja tutaj sobie po prostu zostawiłam te pudełeczka, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. No i tutaj mamy buteleczka taka sama, płyn jest troszeczkę bardziej żółty w porównaniu do tego Wood and Sage. Także tak one wyglądają, te butelki niczym praktycznie się nie różnią, prócz koloru etykietki. I tutaj też z tyłu bardzo fajnie, tak jak w przypadku Woods and Sage. Tutaj też mamy yy, w ten sposób, także bardzo fajnie, zmyślnie. Ja dzisiaj cały dzień tym zapachem pachnę i już Wam mówię moje wrażenia. Na początek przeczytamy sobie, z czego tutaj on się składa. Owocowo-drzewny, taka jest klasyfikacja, zgadzam się z tym jak najbardziej. On jest trochę podobny do Wood and Sage, muszę przyznać, tylko bardziej owocowy. Głowa, różowy pieprz, melon, truskawka, serce goździki, paczula, piołun, baza, bursztyn, piżmo, wanilia. I powiem Wam, że jak pierwsze co psikniecie ten zapach, znaczy ja w przypadku moim, pierwszy raz jak psiknęłam ten zapach, to byłam taka troszeczkę, troszeczkę zawiedziona. Mm, tutaj ten atomizer, zobaczcie, jak bardzo fajnie psika, on jest taki bardzo zmyślny. Troszeczkę byłam zawiedziona, bo jest to zapach taki Kurczę, bardzo taki cukierkowy granat, soczysty granat, ale troszkę właśnie taki cukierkowy, różowy pieprz, no tutaj jakoś mamy ostrawo, natomiast dla mnie jakoś tak cukierkowo. Mam wrażenie, że ten granat tutaj właśnie łączy się z taką bardzo słodką, cukrową truskawką. Melona na szczęście nie czuję, ja nie za bardzo lubię melona w, w zapachach, jak jest tak bardzo wyczuwalny, ponieważ daje mi ten ogórkowy efekt, którego ja totalnie nie lubię. Natomiast tutaj mocno tego nie czuć, w ogóle nie czuję melona, także spoko, on tam sobie wspiera te inne nutki. Później mamy właśnie ostrzej już się robi, robi się ciekawiej, bo mamy w sercu, tak jak mówiłam, goździki, paczule, piołun, a w bazie bursztyn, piżmo i wanilia. I ten zapach, tak jak mówię, jest podobny troszeczkę w swoim wydźwięku do Wood and Sage. Wood and Sage zostaje taki mm, wietrzny, solny, drewniany, natomiast ten, prócz jeszcze tego, bo też w nim takie niuanse odczuwam, jest owocowy, ale też się robi taki bardziej sensualny i kobiecy po jakimś czasie. I naprawdę powiem Wam, dzięki paczuli myślę, trwa on na mnie o wiele dłużej niż Wood and Sage. Zachowuje swoją klasę, bardziej go właśnie lubię w bazie, kiedy już wyschnie, wyschnie na mnie, kiedy ma tą ostateczną fazę, bo tutaj, tak jak Wam mówiłam, bardziej czuję tą cytrynkę z takim lekkim drewnianym podbiciem, co jest dosyć spoko, natomiast tutaj to wszystko bardziej tak trwa i trwa, tak tańczy, bardziej drewnianie, bardziej zmysłowo, bardziej mi się to podoba tutaj w tym przypadku. No trudno mi klasyfikować tak naprawdę, no te zapachy są każdy różny, ale troszeczkę podobne są do siebie, także jeżeli tutaj szukacie jakiegoś owoca, to jak najbardziej. I tutaj ten zapach ym, teraz bardzo się taki stał owocowo-soczysty. Już ten cukierek zniknął, więc ta truskawka, podejrzewam, poszła sobie i bardzo dobrze, bo jakoś tak nie za bardzo, mimo że to fajnie brzmi, że jest tutaj truskawka, dla mnie coś nie za bardzo, za słodko było, za bardzo cukrowo, teraz jest o wiele lepiej. I tutaj mam zapisane moje wrażenia z testowania. Jest to cierpki granat kwaskowy, tak, z takim skojarzeniem mam zimnym drinkiem, wakacje w Grecji też. No tutaj granat też jak najbardziej, ja Wam mówię, jestem obecnie na głodzie po prostu Śródziemnomorza, a więc musiałam sobie tutaj y, przywołać emocje zapachami. Słoneczne wakacje w Grecji, słony wiatr od morza i tutaj też czuję właśnie jakieś takie słone nuty. Nie wiem, czy Wy też, jeżeli używaliście tego zapachu, to dajcie mi znać. To jest taki słodko-słony granat. Nie wiem, dlaczego mam skojarzenie właśnie z taką grecką sałatką, z fetą i granatem właśnie. Czasem do tych sałatek takich letnich dodają granat, dodają ser i to wszystko jest takie, wiecie, fajne, słodko-słone, bardzo dobrze zbalansowane i właśnie tutaj bym sobie tą sałatkę popiła takim y, chłodnym napojem też na bazie granatu, takim trochę kwaskowym, lekko słodkim, ale jednak bardziej, bardziej kwaskowym, ale nie też wykręcająco kwaśnym, co też nie lubię, jak tak zapach mocno się wykrę- wykwasza, wykręca, no wykwasza, więc wykręca mi twarz, bo nie lubię bardzo takich wykwaszających się zapachów. Tutaj wszystko jest naprawdę bardzo fajnie zbalansowane. No powiem Wam, że jak za tą cenę, no to to jest rewelacja. Tutaj później też czujemy ten, to piżmo, ten bursztyn, tak się robi trochę cieplej, ciekawiej. Tutaj już to, ten zapach, mam wrażenie, to jest taki wieczór właśnie nad Śródziemno, wieczór w Śródziemnomorzu, o w ten sposób, czy to w Grecji, czy w Chorwacji. Nadal jest ciepło, ale już w powietrzu zaczyna się robić troszeczkę bardziej słodko, troszeczkę bardziej ciężko. Tak mi się to kojarzy. A więc jeżeli szukacie zapachów na śródziemnomorskie wakacje, znowu się powtarzam, to te dwie propozycje, myślę, będą bardzo, bardzo fajne, bardzo interesujące. No ja nie byłam przekonana do tego granatu. Na początku bardziej ten, natomiast teraz myślę, że oba będę używała równie chętnie, także fajnie, że nie okazało się to rozczarowaniem. No mówię, ten dłużej się trzyma niż ten, więc jeżeli, jeżeli zależy Wam na cieplejszej i bardziej drewnianej bazie, to myślę, że nawet tutaj wbrew pozorom ten granat lepiej się sprawdzi. No oczywiście to też jak najbardziej, także może to być na dzień, może to być na wieczór. No ja na wieczór bym cięższy jeszcze kaliber użyła, no ale to jestem ja. Jeżeli nie lubicie cięższych kalibrów, to myślę, że tutaj można się zainteresować tą parką. To jest dzień, to jest noc, no ale dzień oczywiście też jak najbardziej. Także to są te dwa zapachy. I ostatni zapach, trzeci. Jest to zapach, którego byłam niezwykle ciekawa i który też był bardzo chwalony. Jeżeli chodzi też o wersję Jo Malone, Jenny Glow Myrrh and Bean. I to jest odpowiednik Jo Malone Myrrh and Tonka. Bardzo Paulina Szar chwaliła ten zapach Myrrh and Tonka od Jo Malone, a więc ja postanowiłam sobie kupić wersję Jenny Glow, oczywiście, dlaczego by nie. I powiem Wam tutaj, dobra, no tutaj tak, mamy, mamy pudełeczko, ono jest żółte, tutaj to jest bardziej takie fioletowe, ja tutaj widzę, że w kamerze to mi się przekręciło na granat, natomiast dobra. I tutaj w środku też taki fajny smaczek, bo ten kolor środka, tak jak mówiłam, jest w kolorze tej etykietki z napisem. I tutaj ja mam wersję osiemdziesiąt mililitrów, za tą wersję dałam czterdzieści pięć złotych, to też naprawdę nie jest dużo. Tutaj buteleczka jest w takim kolorze słonecznym, żółtym, płyn przezroczysty prawdopodobnie, tak samo jak w przypadku tamtych zapachów. I tutaj też uczciwie mamy Myrrh and Bean z tyłu napisane, także elegancko, wszystko fajnie. I jakie tutaj są nutki zapachowe? Jest to zapach klasyfikowany jako aromatyczno-drzewny, więc tutaj jest wszystko drzewne, jest śródziemnomorskie, tak jak mówiłam, głowa bylica, pospolita, lawenda, serce mirt, baza migdały, orzech laskowy, fasola tonka. I tutaj ta fasola tonka faktycznie jest, ten zapach jest przecudowny.
I powiem Wam, że ja ogromnie żałuję, bo mam wrażenie, że on na mnie mało pachnie, chociaż osoby, które używały ten zapach z forum perfumowego, mówiły, że on naprawdę bardzo długo się utrzymuje. I tak samo paradoksalnie wersja Jo Malone, no bo o tym, ja mówię paradoksalnie, bo o tym Jo Malone właśnie tak jak mówiłam, mówią, że się nie utrzymuje za długo, natomiast Jo Malone podobno też się utrzymuje dosyć długo. Ja musiałam się dopsikiwać tym zapachem i to po prostu jak szalona w dniu, który, który, w dniu, w którym używałam tego aromatu. Natomiast myślę, że to jest ym, spowodowane tym, że jak ja mam jakiś nowy zapach, który mi się bardzo podoba, a ten zapach do takich należy, po prostu przestaję je totalnie czuć. Taka sama historia była z Used You od Estée Lauder. Y, możecie się teraz złapać za głowę, ale jak ten zapach do mnie przyszedł, to ja pierwszego dnia jak się psikałam, to czułam. Drugiego, trzeciego, no nie mogłam po prostu poczuć nic kompletnie. Zlałam się naprawdę dosłownie tym zapachem. Mam wrażenie, żebym udusiła pół osiedla, a ja nic nie czułam, także musiałam sobie zrobić przerwę i wrócić do niego za jakiś czas i już było ok. No ale dobra, no ja tego zapachu, tak jak mówię, bardzo mocno nie czułam na sobie, no ale tutaj moje wrażenia Wam powiem. Bardzo mnie zainteresowała ta lawenda i mirt. No to mi się tak dosyć orientalnie ten mirt zwłaszcza skojarzył, też tak grecko. Jest ten zapach, ja tutaj nie wyróżniam żadnych poszczególnych nut, więc jest on jak dla mnie zmiksowany rewelacyjnie. A tutaj sobie w sumie psikniemy, czemu nie, i to na ciucha. Atomizer rewelacyjnie chodzi. Te zapachy też można łączyć, zauważyłam. Bardzo fajnie, już nie wiedziałam później, co mi pachnie. Miałam Pomegranate i Myrrh and Bean i w sumie nie wiedziałam, co mi tak pachnie, więc myślę, że połączenie jest całkiem dobre. Możecie trochę tego, trochę tego. Ja nie wiem, dlaczego mam jakieś takie maleńkie skojarzenie z Hypnose Lancome. Gdzieś tam majaczy. Tą tonkę też czuję, on, on ten zapach później jest taki naprawdę słodszy. To jest taki rodzaj tonki, trochę bardziej stonowany, ale mam też skojarzenie troszkę z La Belle Intense Jeana Paula Gaultier, ale tutaj nie bierzcie moich słów tak zupełnie na serio, to jest tylko takie moje skojarzenie, no bo w tym zapachu Jeana Paula Gaultier też jest tonka. Jest to naprawdę bardzo przepiękna propozycja. Ja uważam, że jak najbardziej na letni dzień i na letni wieczór. Też taka właśnie bardzo wakacyjna. Te wszystkie zapachy, mam wrażenie, są takie wakacyjne. Troszkę delikatniejsze, ale nadal nie tracą na klasie, nie tracą na oryginalności. Uważam, że te zapachy są naprawdę bardzo, bardzo dobrej jakości. Żadnych podejrzanych nutek w nich nie ma. Także no ja bym powiedziała, że ten Myrrh and Bean jest chyba ulubionym zapachem moim z tych wszystkich, co tutaj Wam pokazałam. No aż trzy zapachy.
Chyba jest ulubionym, natomiast każdy będę z chęcią używała, ale ten tutaj naprawdę rewelacja. Orzech laskowy, nie czuję tego, migdały też nie za bardzo. Są zapachy, w których bardziej czuć migdały, jak dla mnie. Pojawią się te zapachy w kolejnym odcinku. Jeden zapach się pojawi, w którym bardzo czuć migdały. Natomiast jakieś tam ziółka właśnie typu chyba ten mirt. Lawenda nadaje, myślę, też takiego zapachu y, uspokajającego efektu. O, w ten sposób ja, tak jak wspominałam, bardzo ostatnio ym, kieruję się w stronę zapachów z lawendą, bardzo mi się to podoba i tutaj ten zapach naprawdę jest taki uspokajający, ale też bardzo, bardzo sensualny. Myślę, że właśnie za sprawą tej tonki y, jest troszkę właśnie taki też śródziemnomorski, myślę, że za sprawą tego mirtu. Dlatego jeżeli szukacie sensualnej propozycji na lato, która no można powiedzieć, że ta tonka kogoś by przydusiła. Ja jestem dziwna, tak jak mówiłam, psikam się też killerami na lato, więc dla mnie to nie jest nic nadzwyczajnego. Jeżeli szukacie czegoś oryginalnego, to to jest idealna propozycja, oryginalna bardzo na lato, w rewelacyjnej cenie. No tak jak mówiłam, osiemdziesiąt mililitrów za czterdzieści pięć złotych, to czego chcecie więcej? Można się po prostu psikać yy, jak oszalały człowiek. Ym, I co jeszcze chciałam powiedzieć? Coś chciałam powiedzieć, ale oczywiście uleciało mi z głowy. Także tak, tutaj myślę, że to jest naprawdę rewelacyjny kierunek, jeżeli lubicie takie słodkie zapachy. Aha, i chciałam powiedzieć właśnie, że ten zapach, już tutaj będziecie wiedzieli, o co mi chodzi, pachnie jak zagraniczni ludzie na wakacjach. O, tak w ten sposób. <laughs> Pamiętacie filmik o Lalique Le Parfum, gdzie wyjaśniałam koncept ludzi pachnących za granicą? To byli ludzie po prostu zagraniczni mieszkający w mieście, natomiast to są ludzie za granicą, <laughs> którzy wyjechali na wakacje i tak mi ten zapach pachnie. No totalna rewelacja, przepiękny jest. Naprawdę troszkę też taki narkotyczny. Ja uwielbiam na przykład ten zapach kwitnącej śliwki bodajże i te kwiaty tak pięknie pachną, te mirabelki, kwiaty mirabelki, tak mam wrażenie, że one pachną tak narkotycznie, w tym zwłaszcza w wiosennym powietrzu. I tutaj jest podobny efekt. Totalna rewelacja. Także jeżeli szukacie jakiegoś fajnego, słodkiego, lekko słodkiego, oryginalnego zapachu na y, wiosnę, lato też, lato myślę zwłaszcza, to to będzie rewelacja. Także to były trzy propozycje od Jenny Glow. Y, mam nadzieję, że czymś się zainspirujecie. Tak jak mówiłam, zapachy są naprawdę wysokiej jakości. No to się, nie powiem Wam, jak to mocno się utrzymuje, bo ja się mocno dopsikiwałam, ale prawdopodobnie to jest moja po prostu choroba psychiczna spowodowana tym, że nie czuję zapachów. Albo sobie tak wkręcam, że nie czuję, ciągle jest mało. Natomiast ym, inni użytkownicy mówili, że na nich bardzo, bardzo długo trwają Więc może też posłuchajcie opinii innych, nie tylko moich. Uważam, że marka Jenny Glow naprawdę jest warta poznania. Nie wiem, ja może się jeszcze coś, w coś zaopatrzę. Bardzo mnie interesuje ta wersja z Rose and Oud czy Velvet Oud, coś takiego. Ta w czarnej buteleczce z różową etykietką i o tym zapachu ma recenzję Agnieszka z kanału Perfumera. To pozdrawiam, pozdrawiam oczywiście. Także idźcie do niej posłuchać, co tam w trawie piszczy. Tamta propozycja jest bardziej orientalna, więc dla wielbicieli udu czegoś cięższego może być fajna. Natomiast tutaj takie propozycje letnie, natomiast myślę, że w moim stylu nadal bardzo oryginalne, także zainteresujcie się tym. Nie są to na pewno przeciętne zapachy, które możecie spotkać, wiecie, na każdym kroku. Nie są to mgiełki zapachowe, naprawdę rewelacyjne, jakoś za rewelacyjną cenę, a więc to, co ja lubię najbardziej, to, co Wy lubicie najbardziej, więc mam nadzieję, że czymś się zainspirowaliście. Dobra, bo to już trwa tysiąc lat ten filmik, także mm, dawajcie mi znać, czy znacie cokolwiek od Jenny Glow. Tak jak mówię, mm, zainteresujcie się, bo na sto procent warto. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!